Całe życie zawieszani na sznurkach cieniutkich Czyimś ruchem poruszani dla uciech malutkich Wszystko z drewna, więc drewniane życie wciąż niepewna w życiu do Latwa A piosenka, którą tu słyszycie, dziś w drewnianej duszy marionetki łka 节目。 you're Karfemu na wszystkie kłopoty, przy bariery tęsknoty. Przyjąć to wielkie drzewo, co chroni nas przed lewo. Przyjąć roślinka mała, co. Jeszcze innych na świecie, najbardziej jest jeszcze ktoś z nieba nam dany, to nasz przyjaciel, kochany, przyjaciel.